Witam Was serdecznie z powrotem na naszej działce. Prace budowlane trwają, już ogrodzenie z siatki mamy wykonane, więc czas, żebyśmy pokazali Wam, jak zrobić ogrodzenie panelowe. Bagatela, jak to nagrywamy, to ogrodzenie panelowe już istnieje. Natomiast Wy widzicie je w dalszym etapie, tak więc jeśli jesteście ciekawi, jak takie ogrodzenie panelowe od A do Z zrobić według naszego patentu, serdecznie zapraszam na film. Od czego zaczniemy? Zacznijmy od dosyć prostych rzeczy, mianowicie musimy sobie połączyć dwa nasze elementy naszego ogrodzenia, czyli słupek plus ceownik. Ceownik jest z jednej i z drugiej strony słupka, chyba że to są słupki skrajne. E, tak więc e, musimy ją sobie tutaj przyczepić na stałe i to już będzie nasz, jakby nasze osadzenie naszej podmurówki. Tak więc jest to znacznie prostszy sposób niż te standardowe łączniki betonowe i mimo tego, że komuś się może wydawać, że one są dwa razy droższe, bo taki ceownik będzie kosztował około osiemnastu złotych? Nie, dziewięciu, przepraszam. dziewięć złotych, ale na jeden słupek potrzebujemy ich dwa, czyli wychodzi około szesnastu, osiemnastu złotych za jeden słupek, tak w porównaniu do łącznika betonowego, który kosztuje około dziewięć do dziesięciu złotych, czyli praktycznie o połowę mniej, a jeden łącznik starcza nam na cały słupek, bo on z jednej i z drugiej strony łapie podmurówkę. Natomiast sama estetyka później, jak i też szybkość wykonania w ogóle przemawia, żeby tylko i wyłącznie na czymś takim robić, bo po pierwsze jest to ładniejsze, po drugie szybsze do wykonania, nie denerwujemy się. No i generalnie no kto co woli, ale ja wolę to. Dobra, tak więc będziemy robili to na ceownikach. One są wiercone do tych e, naszych słupków za pomocą wkrętów z końcówką samonawiercającą się. I teraz musimy sobie ustalić wysokość, na jakiej te nasze podmurówki się znajdą. Czyli musimy mieć panel. Mierzmy sobie wszystko z natury, bo wiecie, opis w internecie albo w katalogu to jest opis w katalogu, a już na żywo, na gotowym produkcie może być znacznie inny, bo może się różnić, że jakieś pół centymetra, centymetr, ale w rozrachunku później to nam narobi dużo problemu. Tak więc nasz panel w rzeczywistości ma sto pięćdziesiąt trzy centymetry wysokości. Natomiast wiadomo, że pomiędzy naszą podmurówką a panelem musimy zachować sobie pewien luz. Powiedzmy, że to będzie około centymetra, dlatego że jeśli by ziemia pracowała i mogłaby wyciągnąć tą podmurówkę, żeby nic z tym panelem się nie stało. Tak więc, jeśli nasz panel ma sto pięćdziesiąt trzy centymetry, my zaznaczmy sobie dla pewności sto pięćdziesiąt cztery centymetry i mierzmy zawsze od góry naszego słupka, bo słupki mogą być różnych wysokości, one najczęściej są proste, ale mogą być troszeczkę dłuższe bądź krótsze. Jeśli będziemy sobie mierzyli od strony wkopywanej w ziemię, no to później górą mogą nam wyjść takie, wiecie, Tatry. Dlatego mierząc to wszystko od góry będziemy mieli zawsze gotowy wymiar. Tak więc słuchajcie, zaznaczamy sobie to na sto cztery centymetry i to jest góra naszego ceownika. Jeśli nie chcecie w przyszłości mieć widocznych śladów e, po markerze, jak będziemy zaznaczać, dodajcie sobie wysokość naszego ceownika i wtedy będziemy sobie zaznaczać to na dolnej krawędzi, która będzie przy ziemi i będzie niewidoczna. W naszym przypadku wymiar, który będziemy sobie zaznaczać od góry słupka do dołu, to jest sto osiemdziesiąt i pół centymetra z zachowaniem centymetrowego odstępu pomiędzy panelem a podmurówką. I teraz sobie robimy to na każdym słupku z dwóch stron. Przy zakupie waszych ceowników również warto powiedzieć sprzedawcy, jaką będziecie mieli podmurówkę, bo czasami są dwudziestki piątki, ale mogą występować też trzydziestki. I żeby się nie okazało, że ta podmurówka będzie wam z ceownika o te pięć centymetrów wystawać, nie będzie już to tak fajnie wyglądać, tak więc warto zadbać o takie szczegóły. A my zaznaczamy. I kiedy już zaznaczyliśmy nasze wszystkie słupki, teraz możemy przyjść do przykręcenia tego naszego ceownika. On jest wkręcony, tak jak mówiłem, na wkręty samo nawiercające się, tak więc przykładamy sobie nasz ceownik. On jest szerokości naszego słupka. Starajmy się, żeby to było w miarę równo. Tak jak mówiłem, marker jest zaznaczony od spodu, tak więc nie będzie go nawet widać. Możemy sobie jeszcze to e, sprawdzić, wiecie, czy na pewno żeśmy nie popełnili gdzieś po drodze błędów, bo jak mawia klasyk, mierz dwa razy, a tnij raz. Tak więc jest sto pięćdziesiąt cztery, nie było błędu. Możemy przejść do nawiercania naszego ceownika do słupka. Jeszcze taka mała ważna informacja. Przy e, zależności, czy będziecie robić wasze ogrodzenie panelowe, w zależności, czy to będzie ten ceownik metalowy, czy łącznik betonowy, musicie brać pod uwagę, jaką wybierzecie podmurówkę. I nie chodzi mi tutaj o jej wysokość, tylko szerokość, bo w przypadku, kiedy będziemy nasze ogrodzenie wykonywać za pomocą łączników betonowych, to podmurówka jest o pięć centymetrów węższa, czyli ona powinna mieć dwieście czterdzieści pięć centymetrów. I też takie są w sprzedaży, ale możecie o tym nie wiedzieć, bo gdybyście zastosowali tą dłuższą, to najnormalniej w świecie o pięć centymetrów by wam nie starczyło panela. Tak więc taki tip ode mnie, a my możemy przejść do kolejnego etapu. Wszystkie elementy mamy już na miejscu, zarówno słupki, jak i podmurówki, więc możemy teraz przejść do montażu naszego panela, który jest... Panela czy panelu? No nieważne, który jest w zasadzie e, tutaj głównym bohaterem dzisiejszego odcinka, tak więc jak widzicie, on tutaj jest wsadzony, ale on oczywiście jest wsadzony tak na razie na sztukę, bo nie jest jeszcze e, niczym tutaj połączony. I teraz, moi drodzy, Co używamy do y, mocowania? Mamy dwa różne e, systemy, jeśli chodzi o mocowania. I tak jak mamy słupek do słupka, to mamy dwie takie jakby klamry. Widzicie? I wtedy na jednym słupku e, łączymy sobie jedną, e, jeden panel i drugi panel. A w stosunku, jeśli jest to w stosunku, ja o tych stosunkach od rana. A jeśli jest to słupek narożny, to wtedy będziemy mieli trochę inaczej wyglądającą końcówkę. Ona będzie wtedy z jednej strony tylko miała uszy, a z drugiej strony będzie zakończona. I wygląda to mniej więcej coś takiego. Dodatkowo, w odróżnieniu do siatki, oczywiście elementy do mocowania to są takie plastikowe, ludzie ponoć na to mówią książeczki, może dlatego, że one się tak zamykają. One mają za zadanie w tym miejscu ścisnąć nasz drut, znaczy objąć ten drut, a śruba, która przechodzi przez te metalowe zaczepy, dokręcamy ją i ściska nasz panel, że on wtedy nie lata. Natomiast tak jak już wcześniej wspominaliśmy, żeby nasz panel nie leżał bezpośrednio na podmurówce, zrobimy sobie dystans. My mamy akurat takie, to są takie płaskie kliny do, do płytek, do poziomowania drzwi. Wiecie, no obojętnie co byście użyli. Generalnie chodzi o to, żeby z jednej i z drugiej strony podmurówki zdystansować to czymś równym, żeby ona była ten powiedzmy centymetr w górze. No i sam panel to już chyba zależy od Was, czy chcecie, jeśli on jest trzy D, czy tą wypustką na zewnątrz, czy do wewnątrz. No zwykle ludzie robią do, do zewnątrz tą wypustkę, no a niektórzy na przykład potrafią zrobić tak, że tu u góry są takie ząbki, no, które są po to, żeby tu ptaki wam nie siedziały i nie, nie robiły pod ogrodzenie, ale niektórzy mogą sobie to zrobić tak zwane upside down i tam jak widzicie jest płasko i ktoś może sobie zrobić ptas, pt, płasko, pewnie or, ornitolog. Na każdy słupek będziemy dawali po trzy punkty do mocowania. Najlepiej sobie wcześniej, przed już zaczęciem montażu naszych paneli, przejść z miarką i markerem i od góry wy-, wyznaczyć sobie miejsca, mniej więcej góra, dół i środek, gdzie one będą się znajdować. Tutaj my akurat mamy markerkiem zaznaczone. W momencie, kiedy przychodzi nasz metalowy łącznik, on jest zakrywany i później jak rzucicie okiem na ogrodzenie, to wszystko idzie w jednej linii. Jak to się robi? Bardzo prosto. Widzicie, że tutaj już mamy powkładane wcześniej. Teraz bierzemy sobie naszą książeczkę. Książeczkę sobie zakładamy o nasz drut. Teraz książeczka zlatuje sobie do dołów. Zauważcie, że te Te obejmy, które tutaj mocujemy, mają taki dosyć długie, takie dosyć długie wycięcie z racji tego, że po prostu w zależności od tego, jak sobie ten słupek odstawimy, czy on nam wyjdzie trochę bardziej czy mniej e, odsunięty, będziemy mogli sobie e, to dopasować. Byle żebyśmy nie przejechali się za, za daleko, bo wtedy trzeba będzie, wiecie, no, kombinować. No i co? Wkładamy sobie naszą śrubę, w zależności od której strony chcecie mieć widoczną nakrętkę. Ona jest z płaskim łbem, ale jest taka czworokątna, że wchodzi w tą książeczkę i się zatrzymuje. Dalej podkładka, nakrętka i w zasadzie skręcamy. Skręcamy to do tego momentu, żeby to dosyć dobrze było skręcone i ta książeczka, żeby się nam dobrze zacisnęła, żeby później po wyciągnięciu naszych dystansów one już zostały na miejscu, nie opadły nam. Później unikniemy tak zwanego efektu falowania panelu na podmurówce. I tak prezentuje się skończone ogrodzenie panelowe. Przynajmniej skończone w części, bo po środku naszej działki mamy jeszcze otwór, w którym pojawi się brama razem z furtką. No ale to już będziemy oglądać w kolejnych odcinkach. I to był nasz sposób na to, jak takie ogrodzenie panelowe wykonać we własnym zakresie przy użyciu ceowników metalowych, które Wam serdecznie polecam, bo są po pierwsze ładniejsze, a po drugie o wiele prostsze do wykonania. I oczywiście to był sposób wykonania tego ogrodzenia w poziomie. E, czyli mamy jedną równą linię od początku do końca działki. Wiadomo, że te działki nasze mogą być różne i czasami e, jakby pochylenie terenu wymusi e, na Was zastosowanie systemu kaskadowego, czyli każdy kolejny panel będzie musiał iść e, troszeczkę niżej. No ale o tym niestety już na innych kanałach, albo może kiedyś się uda e, zrobić to na naszym. Tak więc czekajcie cierpliwie, a będzie Wam dane. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam, do usłyszenia.